Dzień dobry. Witam Was w trzeciej części naszego spotkania Odbijaj, stempluj, maluj. Dzisiejszym tematem będzie monoprint. To taka bardzo fajna technika graficzna, graficzno-malarska można powiedzieć, podobna troszkę do monotypii, ale z użyciem dużej ilości kolorów. Chociaż my dzisiaj użyjemy sobie kolorów czterech. Co nam będzie potrzebne do wykonania monoprintu? Na pewno jakieś kolory. Przyda się taśma klejąca, przydają się narzędzia typu patyczek, ołówek, pisak, co tam mamy, pędzelek, oczywiście kartka papieru i coś, co będzie może czymś zaskakującym, ale dzisiaj niezbędnym do wykonania naszej pracy. Foliowe karteczki, takie woreczki, kawałki folii. Jak widzicie, ja mam tutaj folię ze zwykłych woreczków, takich jednorazowych, a przynajmniej przydadzą się do zrobienia czegoś fajnego. Bierzemy taki woreczek, wycinamy z niego środek i robimy sobie takie kwadraciki. Ja tu zrobiłam kwadraty akurat, aczkolwiek może być każdy kształt. Kwadraty są po prostu bardzo poręczne, mniej więcej tej wielkości. Widzicie w proporcjach do mojej ręki, jak to wygląda. Ten jest troszeczkę bardziej sztywny, wycięty z innego worka, z innej folii i już pokazuję, do czego nam to jest potrzebne i jak będziemy tego używać. Przygotowaną kartkę papieru zaklejamy sobie taśmą z czterech stron. Robimy jej taką rameczkę. Robimy sobie taką ramkę. Ta jest dosyć szeroka taśma, więc i ramka, która powstanie po odklejeniu, będzie dosyć szeroka. Możemy oczywiście tutaj zastosować coś, co bardzo nam pomaga i co było tematem poprzednich zajęć, mianowicie rameczka gotowa. Ale dzisiaj skupimy się na tym, co można zrobić, wykorzystując po prostu zwykłą papierową taśmę. Pamiętamy tylko, żeby to była taka taśma papierowa, służąca do malowania na przykład ścian, bo ona się bardzo łatwo odkleja, nie pozostawiając i nie zrywając nam ani kartki w naszym przypadku, ani farby ze ścian i tak dalej. Jest bardzo delikatna. Co robimy teraz? Następnym etapem jest wymyślenie sobie tematu, który będziemy chcieli realizować w monoprincie. Właściwie temat powinniśmy mieć już wcześniej w głowie, żeby wiedzieć, jakich używać do tego kolorów. Chociaż czasami monoprint powstały zupełnie spontanicznie i z zupełnie wyobrażonym elementem jest nawet ciekawszy. Ja dzisiaj wymyśliłam sobie taki temat, który nazywa się, zgodnie z obowiązującą porą roku, wiosenny sad. Co mamy w takim wiosennym sadzie? Na pewno zieleń, bo rozkwita nam dużo drzew, krzewów. Na pewno niebo, które widzimy prześwitujące przez te drzewa. I do czego biel? Bo kwitną wszystkie drzewka owocowe. Przepięknie nam kwitną na biało. Co robimy? Wyciskamy sobie troszeczkę farby na naszą folię. Rozmazujemy sobie troszkę tego. Jak ktoś ma wałeczek, może to zrobić wałkiem. Jak ktoś ma pędzelek, a raczej każdy ma. Używamy sobie do tego takiego fajnego, płaskiego pędzelka, jak widzicie, nieokrągłego, bo wtedy nam się to ładnie, równiutko rozprowadza na tej folii. I co robimy? Teraz, słuchajcie, jest najwspanialszy etap tej naszej pracy, bo spontanicznie wymyślamy sobie, jak zrealizować ten temat, który sobie założyliśmy, że będziemy go robić. U mnie jest to wiosenny sad. Wymyślam sobie coś takiego. Dół naszej karteczki odbijam na zielono. Odrywamy. Odrywamy. Dociskając palcem, przenosimy farbę z folii na karteczkę. Powstają wtedy takie jakby graficzne malunki. Nie jest to widać malowane z gestu, czyli pędzlem, tylko jest to taka farba, która widzimy, że jest odbita. Co robimy następnie? Załóżmy, że jest to nasza trawa. Co bierzemy następne? Bierzemy sobie następną folijkę, możemy mieć ich przygotowanych parę i na niej rozprowadzamy farbę niebieską. Możemy użyć nawet tego samego pędzla ponieważ jak wiemy, zieleń bardzo ładnie nam się w takim ogrodzie, sadzie miesza z tym błękitem, który widzimy na horyzoncie. Czasami jak sad jest duży, to dotyka wręcz błękit nieba tej zieleni, którą mamy na podłożu. I zachowujemy się tak samo. Odbijamy sobie delikatnie. Im delikatniej przyłożymy, tym delikatniejszy będzie ten nasz odbity wzór. Jak widzimy, tutaj bardzo fajnie nam się robią te mocniejsze odbicia z tymi delikatnymi. Gdzieś możemy sobie zostawić troszkę bieli. Nasza to jest tylko inwencja twórcza, w którym miejscu przyłożymy bardziej, w którym mniej. Jeżeli będziemy zaznaczać tu bardzo wyraźnie krawędzie, odbijać to przy krawędziach, to nam się później bardzo ładnie ta rameczka, która powstanie, odbije i wyraźnie będzie zaznaczona. To, co jest tutaj delikatniejsze, możemy sobie poodbijać troszkę w środku. Mamy, można powiedzieć, przygotowane tło dla naszego sadu. Co nam będzie potrzebne teraz? Używamy sobie teraz farbki, której tu nie pokazałam na początku, ale ona też powinna się znaleźć. Mianowicie taki, który nam zobrazuje pień. Więc farbę albo brązową, albo jakąś ciemnoszarą, albo zieloną, albo czarną. Rysujemy sobie, malujemy właściwie na naszym woreczku coś w rodzaju pnia. On nie musi być oczywiście idealny, bo pamiętamy, że jest to spontaniczna, graficzna odbitka. Delikatnie dotykamy i możemy sobie zaznaczyć kreseczkę lub po prostu odbić całość. Delikatnie, mniej delikatnie, jak uważamy. Pamiętamy o tym, że jak odbijamy, to farbka nam znika. Widzicie, tu się jeszcze dodatkowo zrobiło, że się przeniosła farba z tego odbijanego na folię. Pamiętamy sobie, że to jest bardzo fajna, spontaniczna przede wszystkim praca. Możemy sobie do tego, co nam wychodzi, po prostu dorabiać coś, co nam akurat może w tym momencie wpadnie do głowy.
Wydaje się, już mamy wystarczająco tych pni drzew. No i słuchajcie, moi drodzy, cóż teraz? Wypadałoby teraz zaznaczyć korony tych drzew. Korony drzew owocowych w sadzie są po prostu białe, obsypane kwiatkami, z których później nam się urodzą przepiękne jabłonki, jabłka, czereśnie. Ja sobie wezmę nowy pędzelek, ponieważ do białego faktycznie przydałby się już teraz pędzelek czysty. Rozsmarowujemy sobie już tutaj, zaznaczając sobie na przykład mniej więcej taką koronę rozłożystego drzewka. Przykładamy. Co robimy teraz? Jeszcze troszeczkę sobie tutaj dokładamy. Pamiętamy, że to jest zabawa. Tak? Zawsze o tym pamiętamy. To jest taka nasza plastyczna zabawa. Sami panujemy nad tym, ile odbijamy, jak odbijamy, a i tak to, co powstaje, jest zawsze niespodzianką. Pamiętamy też o tym, że odbitka graficzna to jest coś takiego, co sprawia wrażenie czegoś, co jest malarskie, a jednocześnie widzimy, że jest to wykonane inną techniką, troszkę stempelka, odbitki. Na tym właśnie polega graficzna odbitka. Co możemy jeszcze zrobić? Czasami w takim monoprincie możemy mu troszkę pomóc i domalować coś, co na przykład może nie do końca nam wyjść, jeśli zastosujemy efekt odbicia. Tutaj co by się przydało? Słuchajcie, białe drzewa. Co się dzieje, jeśli powieje wiatr? Zawsze mamy odrobinkę tych płateczków na dole. Możemy wykorzystać sobie to, ale musimy pamiętać, że chcemy, aby były to tylko punktowe odbicia. Więc możemy to sobie zrobić w ten sposób. Przykładamy i rysujemy. Gdzieniegdzie bielutkie płatki z tej farbki, która tam jeszcze została.
Odbijamy to gdzieniegdzie, bo tak dużo tej bieli na dole nigdy nie ma, jak jest jej na górze. Na koronach drzew jest tej bieli zawsze bardzo, bardzo dużo. Myślę, że u nas to wystarczy. Zabieramy się za odklejanie taśmy. Odklejamy ostatni paseczek i wyszedł nam przepiękny, wiosenny, obsypany kwieciem sad. Pamiętamy o tym, żeby sobie nasze odbitki, takie graficzne, zawsze podpisywać. Robimy to sobie w ten sposób. Piszemy na przykład tytuł wiosenny sad. Piszemy datę wykonania i w odbitkach typu na przykład linoryt, których też tutaj będziemy się uczyć, jak wykonać, robimy sobie w ten sposób, że piszemy zawsze numer odbitki, stylu, ile tych odbitek będzie. Ale jak to się robi i w jaki sposób i dlaczego, to wszystko wytłumaczymy oczywiście w późniejszych lekcjach. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić monoprint, bo to bardzo, bardzo ciekawa, efektowna technika. Bardzo ładna i jak widzicie, bardzo szybka. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszam do pracowni Odbijaj, Stempluj, Maluj na następne zajęcia.